Zakopane, serce polskich Tatr, gdzie góry spotykają się z niebem, a drewniane chaty zdają się opowiadać historię minionych pokoleń. To tutaj, wśród majestatycznych szczytów i gęstych lasów, Julia i Marek Kowalscy spędzali swój miesiąc miodowy zimą 2020 roku. Młode małżeństwo, pełne życia i planów, zaledwie tydzień po ślubie, postanowiło uczcić swój związek wędrówką w górach, które oboje kochali. Nikt nie przypuszczał, że ta wyprawa stanie się początkiem tajemnicy, która przez 3 lata będzie spędzać sen z powiek mieszkańcom Zakopanego. Agnieszka Nowak, właścicielka pensjonatu Pod Świerkami, pamięta ich jak dziś. Siedzę z nią przy herbacie w przytulnej jadalni, gdzie kiedyś śniadanie jedli Julia i Marek. Byli tacy szczęśliwi, wiesz? Julia miała te długie, kasztanowe włosy, które zawsze zaplatała w warkocz przed wyjściem w góry. A Marek? On patrzył na nią, jakby była całym jego światem, mówi Agnieszka, obracając w dłoniach kubek. Tamtego ranka wyszli wcześnie. Marek powiedział, że chcą dotrzeć na Giewont i wrócić przed zmrokiem. To była środa, 12 lutego. Temperatura była dobra jak na luty, około -2 stopni, niebo czyste. Nic nie wskazywało na niebezpieczeństwo. Ale Julia i Marek nigdy nie wrócili do pensjonatu. Ich pokój pozostał niezmieniony. Dwie walizki równo ułożone pod oknem, książka Julii na stoliku nocnym otwarta na połowie, jakby czekała na powrót swojej właścicielki. Marek zostawił nawet ładowarkę do telefonu wpiętą do gniazdka. Kiedy młode małżeństwo nie wróciło na noc, Agnieszka zaalarmowała TOPR, Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe. Rozpoczęły się poszukiwania, które trwały nieprzerwanie przez 2 tygodnie. Helikoptery przeczesywały zbocza. Ratownicy i psy tropiące przeszukiwali każdy zakamarek szlaku na Giewont i okolicznych tras. Ale po Julii i Marku nie znaleziono śladu. Żadnych plecaków, żadnych śladów w śniegu, żadnych sygnałów z telefonów komórkowych. Piotr Kowalczyk, naczelnik TOPR, który kierował akcją poszukiwawczą, do dziś pamięta frustrację tamtych dni. To było jak szukanie igły w stogu siana, mówi, patrząc na mapy rozłożone na stole w centrali TOPR. Sprawdziliśmy wszystkie standardowe trasy, potem te mniej uczęszczane. Wysłaliśmy ekipy nawet w miejsca, gdzie teoretycznie para nie powinna się znaleźć. To było nienaturalne. Ludzie nie znikają bez śladu, zwłaszcza w górach. Zawsze zostaje jakiś trop, coś, co można znaleźć. Rodzice zaginionych, państwo Kowalscy i Witkowscy, przyjechali do Zakopanego dzień po zgłoszeniu zaginięcia. Przez kolejne miesiące organizowali własne poszukiwania, wynajmowali prywatnych detektywów, oferowali nagrody za jakiekolwiek informacje.
Matka Julii, Barbara Witkowska, rozwiesiła ponad 1000 plakatów w Zakopanem i okolicznych miejscowościach. Moja córka planowała życie, mówi Barbara, pokazując mi album ze zdjęciami ze ślubu Julii i Marka. Kupili mieszkanie w Krakowie, Julia miała rozpocząć nową pracę w marcu. Marek kończył doktorat z geologii. Oni nie byli typem ludzi, którzy uciekają od życia. Z czasem intensywność poszukiwań zmalała. Śledztwo policyjne utknęło w martwym punkcie. Rozważano różne scenariusze, od tragicznego wypadku, przez porwanie, aż po dobrowolne zniknięcie. Jednak żaden z nich nie miał wystarczających dowodów. Jedynym pewnikiem było to, że Julia i Marek Kowalscy wyszli z pensjonatu pod Świerkami 12 lutego 2020 roku i rozpłynęli się w górskim powietrzu. 3 lata później, w marcu 2023 roku, życie w Zakopanem toczyło się swoim rytmem. Turyści nadal tłumnie odwiedzali góry, kolejki na Kasprowy Wierch były pełne, a na Krupówkach sprzedawano oscypki i pamiątki. Historia zaginionej pary powoli odchodziła w zapomnienie, stając się jedną z wielu górskich legend. Komisarz Tomasz Wielicki od 2 lat pracował w zakopiańskiej komendzie policji. Sprawa Kowalskich była jedną z pierwszych, jakie przejął po przeniesieniu z Krakowa i jedną z tych, które nie dawały mu spokoju. Co tydzień przeglądał akta, szukając czegoś, co mogłoby ruszyć śledztwo z miejsca. Bez rezultatu. Aż do pierwszego tygodnia marca, kiedy to przypadek, a może przeznaczenie, postanowił wtrącić się w tę historię. Mroźny poranek 5 marca 2023 roku rozpoczął się jak każdy inny dla sierżant Karoliny Majewskiej i jej psa służbowego, owczarka niemieckiego o imieniu Azor. Ich rutynowy patrol obejmował tereny wokół Doliny Białego, mniej uczęszczanej zimą, ale wciąż popularnej wśród bardziej doświadczonych turystów. Karolina pracowała w policji od 7 lat, a z Azorem stanowili zespół od 5. Razem przeszli niezliczone szkolenia, brali udział w wielu akcjach poszukiwawczych. Tego dnia jednak nie spodziewali się niczego nadzwyczajnego. To miał być zwykły patrol, opowiada Karolina, gdy spotykamy się w małej kawiarni niedaleko komendy. Sprawdzaliśmy, czy na szlakach nie ma żadnych nieprawidłowości, czy turyści przestrzegają zasad bezpieczeństwa. Wiesz, rutyna. Śnieg skrzypiał pod butami, gdy Karolina i Azor powoli wspinali się wzdłuż szlaku. Było około -5 stopni, niebo bezchmurne, widoczność doskonała. Okoliczne drzewa, przygięte pod ciężarem śniegu, tworzyły bajkowy krajobraz. Około 11 dotarli do małej polany, oddalonej około 100 metrów od głównego szlaku. Azor nagle zmienił zachowanie, kontynuuje Karolina. Zaczął intensywnie węszyć, kręcić się w kółko. Znałam te objawy. Coś wyczuł. Myślałam, że może to być jakaś padlina albo ślad zwierzęcia, Ale jego zachowanie wskazywało na coś innego. Puściłam go na dłuższej smyczy, a on natychmiast pobiegł w kierunku dużego świerka na skraju polany. Pod drzewem Azor zaczął energicznie kopać w śniegu i zamarzniętej ziemi. Karolina podeszła bliżej, zaciekawiona. Po kilku minutach kopania pies nagle znieruchomiał, a następnie delikatnie chwycił coś w pysk i przyniósł swojej opiekunce. Najpierw myślałam, że to jakiś metalowy śmieć, może zakrętka od butelki albo coś podobnego, mówi Karolina, a jej głos lekko drży na wspomnienie tamtej chwili. Ale gdy otrzepałam to ze śniegu i ziemi, zobaczyłam, że trzymam w dłoni obrączkę. Złotą obrączkę ślubną. Na wewnętrznej stronie pierścionka widniał grawerunek Julia i Marek 0502 2020. Karolina natychmiast rozpoznała nazwiska. Każdy funkcjonariusz w Zakopanem znał sprawę zaginionych nowożeńców. Poczułam, jak przechodzą mnie ciarki, wspomina. Ta obrączka nie mogła tam leżeć przez 3 lata. Musiała zostać zakopana celowo i to stosunkowo niedawno. Inaczej Azor by jej nie wyczuł przez warstwę zamarzniętej ziemi. Karolina zabezpieczyła znalezisko i natychmiast skontaktowała się z komendą. W ciągu godziny na miejsce przybyła ekipa śledcza z komisarzem Wielickim na czele. Rozpoczęto szeroko zakrojone poszukiwania w okolicy, tym razem nie zaginionych osób, ale dowodów. To było przełomowe odkrycie, mówi komisarz Wielicki, gdy rozmawiamy w jego biurze pełnym dokumentów. Przez 3 lata nie mieliśmy żadnego konkretnego tropu. Nagle pojawia się obrączka, nie byle jaka, ale z konkretną datą i imionami. To nie mógł być przypadek. Ekspertyza jubilerska potwierdziła, że obrączka rzeczywiście pochodziła z kolekcji ślubnej, zakupionej przez Marka Kowalskiego w styczniu 2020 roku w krakowskim salonie jubilerskim. Analiza ziemi i śladów organicznych na pierścionku wykazała, że przedmiot został zakopany nie więcej niż 2 tygodnie przed odkryciem. Ktoś chciał, żebyśmy to znaleźli, stwierdza Wielicki. Ktoś, kto wiedział o zaginięciu i chciał nam coś przekazać. Pytanie brzmi, co dokładnie? Ponownie przesłuchano wszystkie osoby związane ze sprawą. Właścicielkę pensjonatu, znajomych pary, ratowników TOPR, którzy brali udział w poszukiwaniach. Przeanalizowano na nowo setki zdjęć z monitoringu miejskiego z lutego 2020 roku, sprawdzono rejestry hoteli, pensjonatów i schronisk w promieniu 50 kilometrów od Zakopanego. 3 dni po odnalezieniu obrączki na policję zgłosił się Adam Zieliński, leśniczy z Nadleśnictwa Tatrzańskiego. Podczas rutynowego obchodu zauważył ślady w śniegu prowadzące do starej, nieużywanej od lat leśniczówki, położonej kilka kilometrów od miejsca znalezienia obrączki. Normalnie bym się tym nie przejął, tłumaczy Adam podczas naszego spotkania w leśniczówce, gdzie obecnie mieszka. Zimą często spotyka się ślady zwierząt czy nawet turystów, którzy zboczyli ze szlaku. Ale po tym, jak usłyszałem w radiu o znalezieniu obrączki zaginionych, coś mnie tknęło. Te ślady były zbyt regularne jak na zwierzę, a jednocześnie zbyt ostrożne jak na zwykłego turystę. Komisarz Wielicki wraz z Karoliną i Azorem następnego dnia udali się na miejsce wskazane przez leśniczego. Ślady częściowo zasypał świeży śnieg, ale wciąż były widoczne. Prowadziły do niewielkiej drewnianej chaty ukrytej wśród drzew, niewidocznej ze szlaku. Gdy podeszliśmy bliżej, Azor znów zaczął się dziwnie zachowywać, wspomina Karolina. Nie szczekał, ale był czujny, napięty, jakby wyczuwał obecność kogoś znajomego. Drzwi leśniczówki były zamknięte na kłódkę, ale okno z tyłu budynku było uchylone. Wewnątrz panował półmrok. Kiedy oczy komisarza przyzwyczaiły się do ciemności, dostrzegł na prostym drewnianym stole kopertę adresowaną do niego. To było jak scena z filmu, mówi Wielicki, kręcąc głową z niedowierzaniem. Koperta z moim nazwiskiem w opuszczonej chacie w środku lasu. Wewnątrz znajdowała się kartka z jednym zdaniem. Szukajcie w miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. I drugie, mniejsze zdjęcie. Fotografia młodej kobiety stojącej przed jakimś domem. Odwrócona tyłem, ale po sylwetce i włosach rozpoznałem Julię Kowalską. Wielicki natychmiast zarządził pełne dochodzenie, zabezpieczenie leśniczówki i dokładne przeszukanie okolicy. Na miejscu znaleziono nieliczne ślady czyjejś krótkiej obecności. Zgaszone ognisko w kominku, puszkę po konserwach, ślady butów, rozmiar 41, pasujące do rozmiaru, jaki nosił Marek. Ale najważniejsze pytanie pozostawało bez odpowiedzi. Czy Julia lub Marek wciąż żyją? I co oznacza wskazówka miejsce, gdzie wszystko się zaczęło? Odpowiedź przyszła z najmniej oczekiwanej strony. Miejsce, gdzie wszystko się zaczęło. Ta fraza nie dawała spokoju komisarzowi Wielickiemu. Co mogła oznaczać? Czy chodziło o pensjonat pod Świerkami, gdzie Julia i Marek spędzili ostatnie wspólne chwile przed zniknięciem? A może ich rodzinny Kraków, gdzie się poznali? Czy też miejsce ich ślubu? Odpowiedź nadeszła niespodziewanie, gdy Barbara Witkowska, matka Julii, przeglądając po raz setny albumy ze zdjęciami córki, natknęła się na fotografię sprzed 5 lat. To było zdjęcie z pierwszej wspólnej wycieczki Julii i Marka, opowiada Barbara, pokazując mi wyblakłą fotografię. Ich pierwsze spotkanie w górach latem 2018 roku. Julia studiowała wtedy biologię, a Marek geologię. Poznali się podczas obozu naukowego w Tatrach. Na zdjęciu widać uśmiechniętą parę stojącą przed niewielkim drewnianym schroniskiem. W tle majestatyczne szczyty Tatr, niebo intensywnie niebieskie. Typowe wakacyjne zdjęcie, jakich tysiące. Z jednym wyjątkiem. Schronisko na fotografii to to samo, które widniało na zdjęciu znalezionym w kopercie w leśniczówce. To stare schronisko pod Giewontem, wyjaśnia Barbara. Zostało zamknięte jesienią 2019 roku z powodu złego stanu technicznego. Julia i Marek spędzili tam swój pierwszy wspólny weekend. Ona zawsze mówiła, że to tam się w sobie zakochali. Komisarz Wielicki natychmiast zorganizował ekspedycję do opuszczonego schroniska.
Dostęp był utrudniony. Zimą droga prowadziła przez trudny teren, a sam budynek był zabezpieczony przed nieproszonymi gośćmi. Wraz z Karoliną, Azorem i dwoma ratownikami TOPR Wielicki wyruszył o świcie następnego dnia. Im bliżej byliśmy schroniska, tym bardziej Azor stawał się podekscytowany, wspomina Karolina. Jakby rozpoznawał zapach, trop, który doskonale znał. Schronisko wyglądało na opuszczone. Zamknięte okiennice, drzwi zabite deskami, dach częściowo zawalony pod ciężarem śniegu. Ale wokół budynku widać było ślady. Ktoś odwiedzał to miejsce regularnie w ostatnich tygodniach. Drzwi wejściowe były zabarykadowane, ale boczne wejście prowadzące kiedyś do kuchni było dostępne. Ktoś usunął deski i zastąpił je prowizorycznie montowanymi drzwiami. Weszliśmy ostrożnie, kontynuuje Wielicki. Wnętrze było zimne, ale nie lodowate. W kominku znajdowały się świeże ślady ognia. Na stole stały zapasy żywności, konserwy, woda, suchy prowiant. Ktoś przygotował to miejsce na dłuższy pobyt. W głównej sali schroniska na ścianie wisiało duże zdjęcie ślubne Julii i Marka. Pod nim leżał notes. Dziennik, jak się później okazało, prowadzony przez Julię Kowalską przez ostatnie 3 lata. Wielicki otworzył notes na ostatniej zapisanej stronie. Data 4 marca 2023, dzień przed znalezieniem obrączki. Jeśli czytasz te słowa, komisarzu Wielicki, to znaczy, że mój plan zadziałał, brzmiał pierwszy akapit. Przepraszam za te wszystkie lata niepewności. Nie miałam wyboru. Teraz, gdy Marek odszedł, mogę wreszcie opowiedzieć prawdę. W dzienniku Julia opisała historię, która zszokowała wszystkich. 3 lata temu, podczas ich miesiąca miodowego, Marek przypadkowo odkrył coś, czego nie powinien był zobaczyć. Podczas wyprawy na Giewont natknęli się na grupę mężczyzn przekazujących sobie pakunki. Marek, z wykształcenia geolog, od razu rozpoznał, co zawierały rzadkie minerały i kamienie szlachetne nielegalnie wydobywane w Tatrach. Grupa zauważyła ich, a Julia i Marek zostali zmuszeni do ucieczki. Ukryli się w starym schronisku, ale zostali odnalezieni. Przywódca grupy, wpływowy biznesmen z Zakopanego, Tadeusz Wójcik, postawił im ultimatum: albo znikną na zawsze, symulując wypadek w górach, albo zostaną zamordowani. Wybraliśmy zniknięcie, pisała Julia. Tadeusz miał znajomości wszędzie, w policji, TOPR, nawet w lokalnych mediach. Nikt nie kwestionował jego wersji wydarzeń. Przez 3 lata żyliśmy w ukryciu, przenosząc się z miejsca na miejsce. Marek planował zebrać dowody przeciwko Wójcikowi, ale miesiąc temu zachorował. Infekcja płuc, którą bez dostępu do lekarza nie był w stanie zwalczyć. Ostatnie strony dziennika zawierały szczegółowe informacje o nielegalnym procederze Wójcika, nazwiska jego wspólników, lokalizację nielegalnych wykopalisk, dane kont bankowych. Julia wiedziała, że sama nie będzie w stanie przeciwstawić się Wójcikowi, dlatego wymyśliła plan.
Zakopać obrączkę w miejscu, gdzie psy policyjne mogłyby ją znaleźć, a następnie zostawić ślad prowadzący do schroniska. Marek odszedł tydzień temu, kończyła swój wpis. Pochowałam go pod starą sosną za schroniskiem. Teraz czekam. Jeśli to czytasz, to znaczy, że plan się powiódł. Jeśli nie, dołączę do Marka. Ale przynajmniej próbowaliśmy ujawnić prawdę. Wielicki i jego zespół natychmiast rozpoczęli poszukiwania Julii w okolicy schroniska. Azor szybko podjął trop, prowadząc ich do małej jaskini oddalonej o kilkaset metrów od budynku. Znaleźliśmy ją wyczerpaną, osłabioną, ale żywą, mówi Karolina, a jej głos drży ze wzruszenia. Pierwsze, co powiedziała, to: czy przeczytaliście dziennik, czy wiecie już wszystko? Julia Kowalska została natychmiast przetransportowana do szpitala w Zakopanem. Jej stan był stabilny, ale wymagała leczenia. 3 lata życia w ukryciu, w trudnych warunkach, odcisnęły piętno na jej zdrowiu. Na podstawie informacji z dziennika Julii oraz dodatkowych dowodów, które zebrała wraz z Markiem, policja aresztowała Tadeusza Wójcika i 4 jego wspólników. W domu biznesmena znaleziono nie tylko nielegalnie pozyskane minerały warte miliony złotych, ale również dokumenty potwierdzające korupcję lokalnych urzędników. To był szok dla całej społeczności, przyznaje komisarz Wielicki. Wójcik był szanowanym obywatelem, sponsorował lokalne wydarzenia, wspierał finansowo TOPR. Nikt nie podejrzewał, że za tą fasadą kryje się przestępczy proceder. Ciało Marka zostało ekshumowane i pochowane na cmentarzu w Krakowie z pełnym ceremonialnym pogrzebem. Julia po wyjściu ze szpitala wróciła do rodzinnego domu w Krakowie, gdzie powoli wraca do zdrowia i próbuje odbudować swoje życie. Czasem myślę, że to wszystko to jakiś koszmarny sen, mówi Julia, gdy spotykamy się w jej rodzinnym domu 3 miesiące po jej odnalezieniu. Straciłam 3 lata życia, straciłam Marka, ale przynajmniej prawda wyszła na jaw. Przynajmniej sprawiedliwości stało się zadość. W ogrodzie przed domem Witkowskich rośnie młoda sosna, posadzona na pamiątkę Marka. Julia często tam siedzi, wpatrując się w góry widoczne na horyzoncie. Tatry zabrały mi wszystko, a jednocześnie dały mi siłę, by przetrwać, mówi cicho. Marek zawsze mówił, że góry uczą pokory. Miał rację. Uczą też, że nawet w najgłębszej ciemności zawsze jest nadzieja na światło. Azor, pies, który odnalazł obrączkę i przyczynił się do rozwiązania sprawy, został oficjalnie odznaczony przez komendanta głównego policji. Karolina Majewska otrzymała awans. Komisarz Wielicki kontynuuje pracę w zakopiańskiej komendzie, choć jak sam przyznaje, żadna sprawa nie będzie już tak niezwykła jak ta. A historia Julii i Marka stała się przestrogą i symbolem, przypomnieniem, że prawda, choćby zakopana głęboko, zawsze znajdzie sposób, by wyjść na powierzchnię. Tak jak złota obrączka, która po 3 latach została odnaleziona przez policyjnego psa w śniegu, rozpoczynając łańcuch wydarzeń prowadzących do sprawiedliwości i zamknięcia bolesnego rozdziału.